Witam serdecznie z ogrodu marzeń. Niedziela, poranek. U nas zrobiło się na razie pochmurno i troszeczkę chłodno, a wcześniejsze dni jeszcze były bardzo ciepłe i bardzo słoneczne, ale myślę, że ta ciepła jesień słoneczna jeszcze do nas powróci. Nie może zawsze być tak pięknie. Przydałoby się trochę deszczu, ale nie ma, więc trudno, obejdzie się też bez deszczu. A ja zapraszam Państwa serdecznie na spacer po naszym ogrodzie. Ogród jest już bardzo zmienny i teraz zmienia się bardzo, tak naprawdę z każdym dniem. Dlaczego? Dlatego, że nastał już czas jesieni i drzewa zaczynają przepięknie żółknąć, krzewy zaczynają powoli już płonąć. Jeszcze tak nie jest spektakularnie, jeszcze to nie jest ta piękna, złota polska jesień, ale pomaleńku, pomaleńku już wkraczamy. Więc przygotujcie, kochani, jak zawsze pyszną kawę, pyszną herbatę, ciasteczko i zapraszam na wirtualny spacer. Ale jeżeli ktoś chciałby przyjechać do nas i zobaczyć ogród jesienny, to jak najbardziej jesteśmy otwarci cały czas, jesteśmy czynni, tylko troszeczkę krócej, ponieważ około godziny dziewiętnastej robi się już ciemno, więc niewiele byłoby do zobaczenia w ogrodzie, więc proszę przyjeżdżać wcześniej. Małopolska, Stary Sącz, Myślec, Ogród Marzeń. Wciąż na Państwa czekamy. Zachęcamy, abyście nas odwiedzili, jeżeli jesteście w okolicy. Przy okazji sprzedajemy niewielką nadwyżkę roślin z naszego ogrodu. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to będzie miał taki miły, myślę, akcent, miłą pamiątkę. Zapraszam. Jesienny ogród jest bardzo piękny, kolorowy, ja lubię, chociaż niestety ciągnie za sobą zimę i dlatego właśnie nie lubię jesieni. Ale jeśli jest słoneczna, piękna, pogodna, to jest naprawdę bardzo urokliwa. Babie lato, złota polska jesień. Tutaj jest bardzo ładnie przebarwiająca się kłokoczka południowa na żółto, śliczny krzew. Zdobi też torebkami nasiennymi, które poruszane wiatrem kłokoczą. Hortensja drzewiasta Strong Annabel wygląda prześlicznie, nie ma już białych kuli, ale są zielone, dlatego lubię ścinać hortensje do wazonu w różnej fazie kwitnienia, ponieważ one zachowują różne kolory. Na altanie, po altanie wspina się rdest oberta, przepiękna roślinka, pnącze, które na białe kwitnie, ma bardzo delikatne białe kwiatuszki, ale dosyć duże takie wiechy i wyglądają bardzo ciekawie.
Byłaby, byłoby to pnącze jeszcze ładniejsze, ale jesienią, zimą wiatr strącił z altany i niestety musiałam nisko przyciąć. I teraz sobie tak odrasta, jak chce. No niech próbuje, może dzięki temu będzie bardziej odporniejsze, nie wiem. Tutaj przy rdeście rośnie, to jest krzew, janowiec barwierski. Janowiec powtarza kwitnienie i bardzo lubi zaskakiwać. Najbardziej, najpiękniej kwitnie wiosną, ale przez całe lato, jesień pokazują się jego żółte, drobne kwiatuszki. To jest taki półkrzew, też bardzo ciekawa roślina o bardzo drobniutkich, ciemnozielonych, błyszczących liściach. No i tutaj oczywiście tułacz pstry. Tułacz przepięknie też się przebarwia, jest bardzo kolorowy i byłby o wiele piękniejszy, gdyby nie susza, która go bardzo tutaj, zwłaszcza po tej stronie, bardzo dotknęła. Podlewałam inne rośliny, o nim troszeczkę jakbym zapomniała. Niestety jest taki zasuszony, ale nic się nie stało, sadzonki będą i będzie tutaj wiosną odbije, będzie pięknie rósł. Natomiast tutaj można podziwiać w pełnej krasie jego przepiękne liście, no prawdziwy kameleon, przebarwia się pięknie, kolorowo, tajemniczo. A tutaj cóż mamy? No tutaj mamy już teren właściwie stawu, karm, karmnik jeszcze jest pusty. Na razie jeszcze ptaszków nie, nie dokarmiamy. Z tej strony tutaj tak wygląda, żeby podglądać ptaszki i podglądać, co się dzieje wokół karmnika. Jest lampa i nocą świecimy i obserwujemy tutaj życie, co dzieje się właśnie przy karmniku, a jest to bardzo ciekawe. Na monitoringu można zobaczyć różne fajne, ciekawe rzeczy. Tutaj jest leśny zakątek, są drzewa, ale chciałabym pokazać oznaki jesieni w naszym ogrodzie. Są, są przepiękne maślaki. Tu jest maślak, tu jest drugi. Nie zrywamy, nie wykorzystujemy, bo mąż grzybów się boi, nie lubi. Ja zresztą też nie, ale tutaj zawsze nazywałam maślakowe pole. Dlaczego? Dlatego, że było tu pełno maślaków. W tym roku jest troszeczkę mniej. No dlaczego? No dlatego, że było bardzo sucho, teraz troszeczkę się pojawiły i w ogóle wraz z opadami, ostatnimi opadami deszczu pojawiły się grzyby, których tutaj długo, długo nie widzieliśmy. No co z bluszczem? Bluszcz powoli, powoli się opuszcza, biedny. No będę musiała to mieć na uwadze i co roku wiosną, no niestety przeciwko chorobom grzybowym opryskać także bluszcz, który wydawał mi się nie do zdarcia. Nasza dama stoi niezmieniona, piękna i przydałoby jej się podłoże z bluszczu. Wiosną miałam posadzone y, narcyzy poetów.
Ale nie wiem, jak będzie sytuacja wyglądała w tym roku, bo dwa lata temu, gdy mieliśmy prawdziwy najazd ślimaków, one tutaj zjadły wszystkie, e, to znaczy myślę, że cebulę nie, ale pędy wierzchołkowe i nie wiem, czy, czy te narcyzy się pojawią. Mam przy stawie, to będę musiała tutaj jeszcze raz posadzić, chociaż teraz będzie to już bardzo trudne. Dlaczego? Dlatego, że ja sadziłam, gdy ten bluszcz nie miał jeszcze takiego gąszczu tutaj splątanych korzeni. A teraz, no, będzie to troszeczkę trudne, ale jeśli się nie pojawią białe narcyzy wiosną, to będę musiała je, no, tutaj po prostu posadzić, bo wyglądały przepięknie, kwitnące w maju pośród zielonego bluszczu, no i oczywiście pachnące. To jest chatka Muzeum Kwiatów, a po niej po dachu wspina się chmiel. Uwielbiam takie pnącza. Chmiel trzeba mieć na uwadze, bo potrafi być ekspansywny, potrafi sobie wyrastać, trzeba go pilnować. Może nie jest jakiś bardzo kłopotliwy, bo nie mogę powiedzieć, żeby mi tutaj aż tak bardzo dawał w kość, bo jakby mi dawał, to już by go nie było, ale jednak mam na niego oko. Rabatka z liliowcami. Poobdzielałam wszystkie rabaty ziemią kompostową i wyraźnie widać, że roślinki odżyły. Tutaj wyrastają liście złotnicy żółtej, te szaro, takie zielone liście wąskie, to jest właśnie złotnica. Ona będzie kwitła wiosną na żółto. Też pokazywałam, przedstawiałam tę roślinkę, ale astry, marcinki teraz tutaj są ozdobą tego wiejskiego domku, tej wiejskiej chatki. Wyglądają, myślę, że ładnie, że właśnie przy takich starych drewnianych chatkach te dawien, z dawien dawna rośliny wiejskie bardzo ładnie się prezentują. Dereń i krzewuszka jeszcze tutaj mm, tak za bardzo nie odczuwają jesieni. Niektóre rośliny rozpoczynają jesień jakby troszeczkę później, zaczynają się przebarwiać. Edgeworthia papierodajna. No, Edgeworthia to jest taka roślina, y, którą y, bardzo tutaj lubimy, ponieważ teraz wygląda tak, przepięknie, tak właściwie od wiosny do jesieni ma bardzo ładne zielone liście. I proszę zobaczyć, ile ma pąków kwiatowych. Ona kwitnie zimą, na żółto ma kwitnąć. I jestem właśnie bardzo ciekawa, czy w tym roku uda nam się zobaczyć jej kwiaty rozkwitnięte, bo w ubiegłym roku, ale była świeżo posadzona, też miała pąki kwiatowe, niestety się nie rozwinęły. Ślicznie wyglądają kropelki deszczu na liściach Edgeworthii papierodajnej. Bardzo też ładnie wyglądają na liściach przywro- przywrotnika. Też bardzo pięknie. A tutaj też wyglądają bardzo malowniczo.
Rozplenice, kwitnące rozplenice, piórkówki, to też już znak, symbol jesieni. Stewarcja kameliowata. Stewarcja już ładnie się przebarwia. Ona tak najpierw na żółto, a później liście robią się bardziej czerwone. Też bardzo piękne, bardzo ciekawe drzewo. Kwitnie w czerwcu, ma białe kwiaty, bardzo ładne. W środku mają pomarańczowe pręciki. Może nie są to kwiaty długotrwałe, ale wygląda bardzo ładnie, zwłaszcza gdy tych kwiatów jest dużo. Tutaj są liliowce, a przy nich jest hurma wschodnia. Hurma, no tak za bardzo na razie jeszcze nic z tą hurmą nie robię, ponieważ nie wiem, jak ją tak do końca pielęgnować. Jest to hurma, która prawdopodobnie jest płci żeńskiej i męskiej, czyli powinna mieć owoce, ale na razie w ogóle jeszcze nawet nie miała kwiatów. Troszeczkę wiosną nam przemarzła, odbiła, ale bardzo fest wyrosła. Czy będzie miała owoce, nie wiem, ale też jest bardzo ciekawym, to jest właściwie drzewo, bardzo ciekawym drzewem, bardzo ładne liście, podobają mi się i bardzo ładnie wygląda. Chociaż w owoce tutaj w naszym klimacie, no nie do końca wierzę, no może rzeczywiście, jeżeli te zimy z każdym rokiem będą cieplejsze, no to może się okazać, że faktycznie będzie owocowała, że te owoce dojrzeją. A tutaj róża White Dorothy Perkins, to jest róża e, matka Dorothy Perkins, różowa, córka biała, biało-różowa. I proszę zobaczyć, jak silnie urosła, bardzo pięknie. Ja staram się ją tutaj tak puszczać, żeby była na ramionach tej pergoli, po kilka pędów, natomiast takie wszelkie boczne e, obcinam. No i zobaczymy, co mi to z tego wyjdzie. Zobaczymy, jaki wyjdzie efekt latem, gdy zakwitnie w czerwcu, czy będzie to piękny efekt. No bardzo bym tutaj chciała i mam wymarzone tutaj jedno miejsce, za Iteą drugie miejsce, na róże pnące, e, również ciekawe, tam mi Państwo podsunęliście, któraś pani, nie pamiętam już tej róży, i tą różę chcę kupić i jeszcze jakąś jedną. I po tamtej stronie też sobie posadzę krzew, bo tutaj jest Itea, Itea, która prześlicznie się teraz przebarwia na ogniste kolory. Bardzo ciepłe, bardzo przyjemne kwiaty, też bardzo ładne, białe i pachnące, ale też w czerwcu, nie teraz.
I dlatego chciałabym tutaj właśnie posadzić takie róże i od razu je puszczać, pielęgnować tak po pergolach, żeby ładnie właśnie wyglądały. Astry, astry. W tym roku tutaj te są jakieś takie wyjątkowo niziutkie. Może chyba ta susza nie pozwoliła im się do góry trochę wznieść, ale też są bardzo śliczne. I niektóre mają takie żółciutkie środki, a niektóre mają już brązowe. I wiecie, co to Państwo znaczy? Te żółte mówią pszczołom: chodź do mnie, zapyl mnie, jestem wolna. Natomiast te brązowe mówią: nie zbliżaj się, zostałem już zapylony. I w ten sposób właśnie te kwiaty pokazują i są jakby drogowskazem dla pszczół, żeby pszczoły nie traciły cennego czasu, tylko żeby wiedziały, gdzie lecieć i na który kwiat się udać, żeby pozyskać pyszny nektar. Rudbekie. No, rudbekie jeszcze kwitną. Śliczne, złociste słoneczka, takie właśnie ciemne dni jesienne, no to prawdziwy skarb w ogrodzie. Tutaj są astry wysokie, astry o różowych kwiatach. Też bardzo je lubię, chociaż trzeba je przywiązywać, dlatego posadziłam właśnie przy drzewach, żeby można było je przy drzewie po prostu przywiązać, bo one lubią się też pokładać i, i przewracać. Pod nimi rudbekie i miechunki. Miechunki, no lubię te miechunki, nic na to nie poradzę. Są pomarańczowe lampiony, śliczne, takie wyraziste w ogrodzie, bardzo mocny akcent. A ja właśnie potrzebuję takich kolorów. Tutaj są liliowce i orliki. No orliki teraz też już zaczynają się przebarwiać. Ja orlików niziutko nie wycinam. Zostawiam je troszeczkę wyższe, żeby chroniły też tutaj inne rośliny, które rosną przed zimnem. O, te się zaczęły pokładać. Te są podwiązane, ale zaczęły się pokładać. Tamte są niepodwiązane i sobie radzą. No i proszę, jaki wniosek. No śliczny, bardzo intensywny różowy kolor. Bardzo ładne. Tu mam kolekcję rdestów himalajskich, które na razie nie prezentują się za ładnie. Tu jest chyba Alba Junior. To są rdesty, które ja bardzo lubię i chciałabym, żeby mi urosły większe, ale potrzebuję na to, one potrzebują na to trochę czasu. Tu jest kolejny Orange Field, bardzo też piękny, o takich bardziej różowych, łososiowych kwiatach. Tutaj jest kolejny o różowych kwiatach.
A tutaj z kolei jest taki o blado-różowych kwiatach, dlatego tutaj troszeczkę te miejsca są puste. No dlaczego? Dlatego, że rdest nie lubi towarzystwa przy sobie. On z czasem rośnie, tak jak tutaj ten rdest himalajski, coraz szerszy i zabija inne rośliny, które są koło niego, niszczy. No niestety wypycha, więc potrzebuje od razu większego miejsca, większej przestrzeni. I proszę zobaczyć, jakie śliczne różowe kwiatuszki, dlatego bardzo mi się właśnie rdesty podobają. Nie są absolutnie ekspansywne, nie należy się bać, że zawładną tutaj ogrodem. U mnie nie sprawiają problemu. Absolutnie. I rabata z liliowcami, szczypiorek czosnkowy jeszcze wciąż kwitnie. I proszę, brawa, brawa dla ostatniego chyba jedynego kwiatu liliowca. Jedyny kwiat, który zakwitł na żółto. Już właściwie nie widziałam, żeby liliowce gdzieś jeszcze kwitły, a ten tutaj jeden biedaczek kwitnie na żółciutko, no też bardzo ładnie. No i mam tutaj posadzone właśnie szczypiorki czosnkowe przy liliowcach. Ale będę chciała jeszcze posadzić tutaj e, może zimowity. No zobaczę, na razie czekam na przesyłkę i będę się zastanawiała na spokojnie, gdzie co posadzić. Z tej strony też są liliowce orliki, bo orliki to się wysiewają, ale znowuż w maju tworzą przepiękne chmury tutaj kolorów, dlatego je bardzo lubię. Rozchodniki. Rozchodniki też piękna ozdoba jesieni. W tym roku też, no tak jak wszystkie rośliny u nas, no cierpiały. Cierpiały, chociaż rośliny to są, rozchodniki są roślinami takimi odpornymi na suszę, ale jednak ta susza też dała im się troszeczkę w kość. Tutaj różowe kwiaty, bardzo ładne. I tutaj jeszcze wrócę, ponieważ to jest taka, tutaj za liliowcami są róże parkowe, to są róże Austina, to są róże, które przecudnie pachną, bardzo ładne kolory są różne tutaj wysokości, wielkości i jednocześnie ten naprawdę bardzo piękny, niezwykły zapach róż. Myślę, że chyba z wszystkich róż jakoś ten zapach podoba mi się najbardziej. W Alei Różanej też jeszcze nie czujemy się tutaj tak pusto i samotnie, ponieważ róże kwitną. Nie wszystkie, ale jeszcze niektóre, niektóre powtarzają kwitnienie i niektórymi tutaj różami możemy się cieszyć. Ja tutaj pomiędzy liliowcami posadziłam już narcyzy, między jedną pergolą a drugą.
Są posadzone różne odmiany. No ciekawa jestem, jakie wyrosną, czy rzeczywiście będą różne. Posadziłam też kamasję i chciałabym tutaj, po lewej stronie nie, bo są szafirki. Szafirków jest dużo, więc wystarczy, ale po tej stronie chciałabym jeszcze posadzić jesienne krokusy. Jedne już kupiłam, posadziłam, ale jeszcze czekam też właśnie na tę przesyłkę, bo mam zamówione różne kolory, więc czekam, co to przyjdzie, żeby można było zobaczyć. Tutaj też astry, astry na biało kwitnące, też bardzo ładne są te astry, mają dużo kwiatów i tworzą, tak tutaj na aparacie wychodzi mi na taki lekki blady róż, ale one nie są bladoróżowe, one są białe, tylko może gdy tak troszeczkę przekwitają, no to może rzeczywiście wpadają na taki, <clears throat> przepraszam, lekko różowy kolor. I szałwia Love and Wishes, bardzo piękna szałwia. Tutaj niektórzy mi właśnie piszą w komentarzu, że udaje im się przezimować, ale późnym latem dopiero zaczyna kwitnąć. Ja jednak swoją wykopię, przytnę. Chciałabym, aby była w maju już kwitnąca, bo jest to przepiękna ozdoba, przepiękne kwiaty. Jeśli macie Państwo możliwość kupić sobie o fioletowych i niebieskich kwiatach, to kupcie, będziecie cieszyć się kwiatami od maja aż do późnej jesieni. Kołonik, maki wschodnie, a tutaj, tutaj jest bardzo fajna, niezamierzone działanie. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że nie było w tym mojej żadnej ingerencji. Tu rosną ulubione męża suchołuski, kacanki, zostało ich parę, ja ich nie wyrywałam, bo dlaczego? Dlatego, że one jeszcze kwitną, mają jeszcze ładne, kolorowe kwiaty, niektóre są już takie brzydkie, te, które już przekwitły, to już dawno wycięłam. I otóż co się stało? Wysiały się. Proszę zobaczyć, jak się tutaj powysiewały. Tworzą przepiękny tutaj taki kobierzyc zwarty i wysiały się też tutaj. Ja absolutnie nie siałam ich, same się wysiały. Tutaj jest mak wschodni, ten po prawej stronie przy murku. Natomiast tutaj są właśnie suchołuski, ależ się mążu cieszy, jak zobaczy tyle tych suchołusek. On je bardzo lubi, bo to są takie z dawien dawna wiejskie kwiaty. Przy domu babci rosły i jakoś mu się dobrze kojarzą, dlatego będą tutaj rosły, wysiały się. Myślę, że będzie zadowolony. Malwy, malwy pięknie wyrastają. To jest roślina, która kwitnie w drugim roku. W pierwszym roku wyrastają liście, w drugim roku zaczyna kwitnąć.
Rumian karpacki kwitnie, gdy przekwita, przycinam go, on później zaczyna kwitnąć drugi raz. Kocimiętka, kocimiętka to jest fantastyczna roślina. To jest po prostu świetna bylina bezobsługowa, przycina się ją i kwitnie, kwitnie i kwitnie jak szalona. Ale zrobiłam tutaj też takie hmm, moje ćwiczenie. Otóż mam tutaj za liliowcami floksy wiechowate. I te floksy bardzo ładnie kwitły, przepięknie. Mam tutaj różne odmiany, kilka różnych odmian. Ja je przycięłam. Też trochę im dokuczała tutaj susza, ale jakoś udało się wszystkim szczęśliwie roślinom przetrwać w naszym ogrodzie. Nie byłam w stanie wszystkich podlać i ja je przycięłam, gdy przekwitły. I one teraz kwitną po raz kolejny. I kwitną też, może nie ma dużo kwiatów, no ale jednak są i są dosyć ładne. Tutaj jest taki dwukolorowy, akurat odwrócił się w drugą stronę, no floksy to tak bardziej do słońca, biało, takie czerwone paseczki. No i zawsze jakiś ten kolor w ogrodzie jest. Tutaj też róże Austyna kwitną i pachną, przecudnie pachną. A i tak tutaj wygląda z tej strony nasz ogród, to z milinami. A miliny, miliny, no miliny, y, flawa jeszcze kwitnie, czyli ten żółty, flamenko już nic nie widzę i bardzo pięknie wyglądają. Ja je przycinam wiosną, pokazuję Państwu, że wiosną bardzo mocno je przycinam. One kwitną na pędach jednorocznych, więc nigdy nie jest tak, że okaże się, że one nie zakwitną. Zawsze kwitną, one bardzo lubią przycinanie, ale można je wcale nie przycinać i też będą ładnie rosły. Szklarnia. W szklarni wciąż jeszcze mam pomidory. Absolutnie nie zrywam zielonych. Dlaczego? Czekam, aż dojrzeją. Gdy są już takie lekko czerwone, zanoszę do kuchni. Wówczas one nabierają kolorów, a na razie jeszcze nikt nie zapowiada przymrozków, więc myślę, że mogą tutaj być aż do końca. I papryki tak samo. Nic nie likwiduję. Tym bardziej, że na razie wcale jeszcze są, są już porażone, chore, ale jeszcze, jeszcze wciąż mają owoce, kwiaty, więc kto wie, kto wie, może będziemy mieć do grudnia pomidory, no zobaczymy. <laughs> Wyraźnie widać już, że ogród nabiera żółtego koloru. Przepiękny guzikowiec, ślicznie wygląda, przebarwia się na żółto, jego guziczki ciemnobrązowe w takim żywym kolorze, bardzo ładnie wyglądają teraz na tle złocących się liści.
Zawilec japoński różowy. Zawilec japoński różowy wcześniej zaczął kwitnąć, ale wcześniej też przekwitł. Utworzyły się też na nim guziczki, ale te guziczki są dużo mniejsze od guzikowca i są takie bardziej taki kolor, no może szary, taki popielaty. Hortensje też już liście robią się czerwonawe, czyli też już czujemy jesień. Jeszcze są gdzieniegdzie kwitnące na niebiesko. Widzą Państwo, ile hortensje miały w tym roku kwiatów. Bardzo dużo, przepiękne kwiaty, macierzanka, szafirki. No i tutaj gdzieś się wcisnęły rozchodniki, ale widzę, że macierzanka je wypycha. Buk pospolity też wkrótce będzie ognisty, czerwony. Powolutku zmienia tutaj kolor. Hortensje bukietowe. Hortensje są prześliczne. Myślę, że warto jest je mieć w ogrodzie. Ale właśnie, tyle razy miałam pokazać i zapomniałam. Mam fuksję magelańską, jedyna, która tutaj dobrze zniosła zimy, ponieważ fuksje magelańskie są to roślinki, które można zimować w gruncie. Dosyć się ta uprawa udaje i tutaj ta właśnie fuksja rośnie najładniej. Jest to fuksja taka kolorowa, o kolorowych liściach i bardzo pięknych kwiatuszkach. Te kwiatuszki nie są takie duże jak u tej fuksji domowej. Są troszkę mniejsze i troszkę takie drobniejsze, bardziej delikatniejsze, ale myślę, że też są ładne. Też tutaj mam dwa krzewy. Może uda się przezimować, ponieważ tutaj zawsze jest gruba warstwa ściółki. Gdy krzewy gubią liście, te wszystkie liście trafiają między innymi tutaj na rabatę. Ja z tej rabaty absolutnie nie usuwam. Zostawiam, żeby tworzyły żyzną ściółkę. No i tutaj ostatnie dwie donice z agapantami niebieskimi, bo one wciąż kwitną, więc akurat je zostawiłam. Te białe niestety już przekwitły. Wycięłam, zostały zawiezione do garażu. Tutaj też liliowce. Agawa też jeszcze na razie jest, ponieważ nie mamy przymrozków. No i tutaj ten piękny koleus, żal mi się zrobiło, ponieważ chciałam podobnie tak jak tamte, tam były cztery koleusy i tam już posadziłam narcyzy. Chciałam tutaj też posadzić narcyzy, ale bardzo mi się żal zrobiło tego pięknego, ognistego koloru i jeszcze zostawiłam, pomyślałam sobie, że skoro hmm, są ładne, to niech będą, a ja posadzę później narcyzy. Tutaj te w donicach też zostawiłam. Pelargonie będę przesadzała do skrzynek drewnianych, które mam w piwnicy przy jasnym oknie i tam je będę zimowała. Pobrałam młode sadzonki, które też staram się ukorzenić.
Natomiast koleusy też już wszystkie sadzonki mam pobrane i te, które są tutaj w donicach, no też, no też trafią pewnie na kompostownik i posadzę cebulki narcyzów, ale na razie, no tak jak mówię, no żal mi tych ślicznych kolorów. Widać już, że już nie są aż tak piękne, bo mieliśmy chyba dwie noce plus cztery stopnie, a koleusy nie lubią takich chłodnych nocy, ale przetrwały, mimo wszystko przetrwały, jakoś troszeczkę miały te liście takie zwiędnięte, ale jeszcze tutaj tymi kolorami troszkę czarują, wprowadzają tego żywiołu koloru do ogrodu, więc czekam, aż całkiem zmarnieją i dopiero wtedy będę sadziła cebulki narcyzów. Szkarłatka, szkarłatka <laughs> została ogołocona z korali, ptaki wszystko zjadły, zostały tylko liście i kolorowe takie pręciki po owocach. No i tak wygląda ten nasz ogród już prawie że jesienny, a ja się żegnam z Państwem, życzę miłej, udanej niedzieli, abyście byli szczęśliwi, zadowoleni, radośni, żeby się Wam wszystko pięknie i dobrze układało. Do zobaczenia.